Dzisiaj zaniesiemy te ponad 450 tysięcy podpisów do Sejmu, ale jutro doniesiemy następne. Mam nadzieję, że w sumie będzie ich ponad pół miliona.
35 pudeł, prawie pół miliona podpisów. To jest wielkie osiągnięcie wszystkich ludzi w Polsce, którzy chcą pełnej prawnej ochrony życia każdego dziecka przed i po urodzeniu.
Chciałem podziękować wszystkim wolontariuszom tej akcji, a były ich tysiące w całej Polsce, za to, że znosili ataki, obelgi ze strony nielicznej, ale wpływowej grupki ciągle w Polsce opowiadających się za aborcją.
Podczas pikiet w tym roku wielokrotnie spotykałyśmy się razem z koleżankami z życzeniami gwałtu. Ludzie życzą nam także, aby nasze dzieci były chore, niepełnosprawne, najlepiej z wodogłowiem. Jest to bardzo przykre, świadczy to bardzo mocno o kulturze ludzi, którzy nie są za życiem po prostu.
150 na 196 państw świata przewiduje odpowiedzialność karną każdego sprawcy aborcji. Nigdzie te narzędzia nie są nadużywane wobec kobiet, które niezwykle często, i to trzeba przyznać, są ofiarami aborcji, są zmuszane do tego czynu i wówczas żadna odpowiedzialność nie powinna ich spotkać. Wówczas odpowiedzialność, zgodnie z naszym projektem, leży na tym, który nakłaniał kobietę do popełnienia aborcji i na tym, kto sposobił środki, świadczył tą usługę aborcyjną, czyli zabijał dziecko.
Ja jestem głęboko przekonany, że podejmiemy ustawę chroniącą życie ludzkie. Czy to będzie dokładnie ta ustawa, czy ona się jakoś zmieni w pracy parlamentu, bo w parlamencie może być poprawiana, może być modyfikowana, ulepszana, może być zmieniana. W każdym bądź razie jestem przekonany, że taka ustawa zostanie przyjęta.